Siemaneczko, witam Was w kolejnym odcinku. Jak widzicie, trochę się zmieniło. Dorwałem takiego orzeszka na głowę, także mamy teraz dwie ręce wolne. Przyszedł dzisiaj wahacz, także zmienimy zaraz wahacz w białej Audi. Wtedy nam całe zawieszenie stanie już ładnie na kołach. No i powoli zaczniemy jeszcze rozbierać inne rzeczy, nie? Zajmiemy się nadkolem, które i tak jest popękane. Może rozbierzemy przy okazji jeszcze klapę bagażnika. Zobaczymy, czy ona skrzywa na zawiasach, czy w którym innym miejscu. Obstawiam, że to raczej gdzieś tutaj się pogięło. A, z ciekawostek mamy też już kilka rzeczy z ASO. Czyli mamy ten plasticzek, ten plasticzek, no i mocowanie do lampy. O, tutaj leży wahacz, zaraz go rozpakujemy. Też bardzo często pytacie o koszta, ile to wszystko wychodzi. No jak wiecie, nie za bardzo mogę wam mówić, ile co wychodzi klienta, ponieważ są to jego indywidualne sprawy. Ale możemy zrobić tak. Jeżeli chcecie, będzie tu pod tym filmem dużo łapek, będą komentarze i będę wiedział, że tego chcecie, to jak przyjdzie moje S3, zrobimy sobie licznik, damy ten licznik w którymś miejscu na ekranie i każdy najniższy koszt, każda śrubka, każda część będziemy wyświetlać cenę i sumować. No i wtedy zobaczycie, ile to tak naprawdę wychodzi, bez żadnej ściemy. No i mamy wahacz.
No i wahacz wyjęty. Widzicie różnicę? Trochę go wygięło. Zobaczmy, czy mamy koło teraz na miejscu. O. Kolejna sprawa załatwiona. Koło stoi już na miejscu. Tym razem jest już w odpowiedniej pozycji. Odpowiednia szczelina. Nie jest tak, jak było wcześniej na jednego palca, co mogę Wam pokazać za chwilkę na przebitce. Tu musimy dokupić tylko nadkole i błotnik i sprawa będzie załatwiona całkowicie. Tam to nadkole ma małe pęknięcia, to pospawamy, bo to szkoda wymieniać. Przy okazji wymiany błotnika sprawdzimy, co się tu stało. Mam nadzieję, że uda się to ładnie wygrzać. Teraz pozostaje zebrać się za tył, ale poczekam jeszcze, aż przyjdzie właściwa klapa. Zobaczymy wtedy, czy krzywe są zawiasy, czy zostało mocowanie na klapie, ale obstawiam, że wszystko się pogięło w tym miejscu. Tego dnia koniec, ale my się za chwilę widzimy w dniu kolejnym, jak przyjdą następne elementy. No i zaczynamy w kolejnym mroźnym, ale za to słonecznym dniu. Słuchajcie, no dzisiaj ściągamy cały osprzęt, który tu mamy. Ściągamy klapę, wyciągamy boczki, rozbieramy wszystko do rosołu.
Założymy potem nową klapę i zobaczymy, ile nam to brakuje. Jak widać, to tutaj wszystko jest fajnie do tego miejsca. Dopiero przełamanie mamy tu, na zamku, czyli ewidentnie tu się ładnie nam pogięło i tu. Klapa jest fajna, trafiona w kolor, także zawsze jakaś oszczędność. A żeby już teraz nie przedłużać, to działam z robotą. No tak jak wspomniałem, to wszystko jest fajnie, tu też nic nie jest ruszone. Z drugiej strony mamy to samo, wszystko równiutko. No jedyne co zostało to typowo ten pas tylny plus lekko to podbiło. Pewnie jak to już pociągniemy do tyłu, to to wróci na miejsce. Zdejmiemy teraz osprzęt i będziemy mieli z tyłu finish. Zobaczmy, co tu się teraz skrywa. No, te zawiasy nie wyglądają jakoś na krzywe specjalnie, ale może to są wygięte. Założymy teraz nową klapę i zobaczymy, czy będzie prosto.
Zobaczcie, teraz tak to wygląda. Będzie ją trzeba na pewno lekko przesunąć w bok. Dobra, nowa klapa siedzi. Linia będzie ładna. I teraz widać, ile nam brakuje. Nie jest źle, jakieś 5 cm. Teraz uzbroimy tą klapę, założymy sobie lampy, wszystko poskładamy. No i zaczniemy działać z tym tematem. Dobra, tutaj na razie już nie zakładamy osłony, bo może będzie trzeba coś jeszcze podregulować. Chociaż z tego co widzę, to jest naprawdę fajnie. Może milimetr będzie trzeba przesunąć, ale tak jest super. Te osłonki jeszcze tutaj widzę, że możemy założyć boczne na kable, to to założymy. No i teraz tak. To będziemy musieli wypchnąć ścianę do tyłu, więc zaraz sobie to rozeprzemy. Zastanawiam się tylko nad tym, czy... Niestety muszę się przyznać, że przypadkiem skasowałem kawałek materiału i nie nagrałem jednej rzeczy. Bynajmniej tutaj użyłem rozpieraka. Cofnąłem tą część ściany na zawiasie z 5 cm do tyłu, dzięki czemu teraz już klapa leży fajnie i zamyka się też dość fajnie. Nie trzeba używać siły. Szczelinki wyglądają teraz tak. Trzeba delikatnie jeszcze ją to wyregulować, może milimetr do tyłu i lekko do góry.
Z drugiej strony jest leciutko opadnięta, też jest 2 mm do ustawienia. Założyłem lampy, przymierzyłem belkę i teraz dokładnie widać, ile jeszcze nam brakuje. Jeśli chodzi o belkę i mocowanie, wszystko leży ładnie na śrubach. Na dole widać jest delikatnie cofnięta ścianka. Nie wiem, z pół centymetra. Jedyne co teraz zostało, to wypchnąć tą ścianę, gdzie mamy wkład na styropian. No tutaj to grubo, jakieś 10 cm będzie trzeba to wszystko pchnąć. Bo nie dość, że nam się tu wygięła, to jeszcze jak się przyjrzycie. Zresztą widać, się syf zebrał. Dokładnie w miejscu tego syfu jest przełamanie lekkie. O, proszę. Więc to też będzie trzeba do góry podbić. No ale najważniejsze jest to, że klapa się zamyka naprawdę fajnie teraz. Zero siły. No i zaczyna to dobrze wyglądać. W porównaniu do tego, co było, to jest już mega dobrze. W tym momencie pozostaje kupić zderzak. Jak będzie zderzak, to będziemy mogli już tą ścianę dokładnie ustawić. Światełka oczywiście już są przerobione. Mamy fajne pomarańczowe kieruneczki. Z detali nadal szukamy jeszcze tego błotnika. Fajnie byłoby kupić w kolor, bo boję się, że przy lakierowaniu, no wiadomo, to jest kolor biały, więc możemy się nie wstrzelić w lakier. Zawsze ten biały troszeczkę żółknie po czasie. Także LS9R, jeśli ktoś ma, to z chęcią kupimy. No jak nie, to najwyżej kupimy nowy i polakierujemy. No i to mi zostaje jeszcze wygrzać ten zderzak nieszczęsny. Ale myślę, że ta cała wniotka powinna ładnie wyjść. Jak na razie, jeśli chodzi o budżet, który przeznaczyliśmy na ten samochód, to nie oszukujmy się, dużo nie wydaliśmy. Na razie jest kupiony wahacz, drążek, klapa i belka. Został zderzak.
Także możecie sobie łatwo policzyć, za ile można mieć fajną eskę z ciutkę większym przebiegiem. W związku z tym, że już zbliża się powoli 16 i trzeba iść do kolejnych aukcji, na dzisiaj koniec. Jak się podobało, standardowo rzućcie łapę, zostawcie suba, wtedy będziecie poinformowani o tym, jak wpadają nowe filmiki. Oczywiście trzeba też kliknąć dzwoneczek. No i co, widzimy się w kolejnym odcinku z eską. Mam nadzieję, że już wtedy skompletujemy ten błotnik i zderzak. No i będzie można ją pokazać już w pełnej okazałości. Do zobaczenia, cześć.